Dobra, drifcik, drifcik. No, tu na kamyczkach. O kurde. Patrz. Jedź. Jedź, hulajnogo. Patrzcie, jak widz zasuwa. Ale teren, ja cię kręcę. Jo. O kurde, ale prędkość. Woo! Hop. Hop, hop. Dobra, nawet nie musi. Zaczekaj, ja zobaczę. A widzowie, my się żegnamy. Kamikaze K1 przeżyło ten dzisiejszy odcinek piękny. No i możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję tutaj na dole, tutaj. I obserwację tutaj. No i lajka. Do następnego, siemanko.